Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przejrzymy sobie wszystkich pięciogwiazdkowców w FIFA na Futheadzie, jakby ktoś nie wiedział. Na tej stronie ja robię te squad buildery, ale oczywiście to jest przecież napisane, więc nie wiem, kto by nie wiedział. Dobrze. Najsłabszym z nich jest Fidel Martinez. Hmm. Zobaczmy sobie jego karty w poprzedniej FIFA. Zmienił klub. Tempo mu nieco spadło. Shooting, dribbling. Jest słabszą kartą teraz, jak już tak patrzę. No i co? Lecimy dalej. Choć ja go miałem i tak średnio się spisuje. Tutaj jest L... No nie, dobra, nie przeczytam. I kolejnego zobaczymy też na jego karty. Dostał upgrade'a. Tem, choć tempa trochę stracił, ale shootinga też i to o wiele. No jesteś, nie wiem, jakim cudem on mógł dostać upgrade'a. Ulepszyło mu się tylko po... Wszystko mu spadało oprócz tempa. I to dziwne, że ma upgrade, to może teraz ma pięć gwiazdek sztuczek. Dobra. Cifiti. Dobra. Patrzymy na tego gracza. Dobre tempo. Jest napastnikiem pięciogwiazdkowym. No. Ma nie najlepszy shooting, dribbling średni, ale dobry physical. Popatrzymy na jego poprzednie karty. O. W FIFA czternaście był brązowym. Ile miał gwiazdek? Po trzy. Słabo. A w trzynastce też po trzy teraz dostał. Tyle tych gwiazdek. Dobrze. Idziemy dalej, a ten odcinek w ogóle podzielę na karty złote i srebrne. Dobrze. Elton, sam go miałam. Nie, z najlepszym graczem. Jakby co to te ceny to są Xboxowe. Ile to na Xboxie kosztuje? Miałem go i nie jest najlepszym. Potem mi się nie chciało nawet sprzedać, ale się w końcu sprzedał. I dobrze, popatrzmy na jego poprzednie karty. No jak widzicie, zmienił fryzurę. Overall, no ma słabszy.
Tempo mu się poprawiło, wszystko spadło. Ach, dobrze. Lecimy dalej. Steven. To by się zgrał z tym, z tym wiecie, tamtym napastnikiem. Jest pięciogwiazdkowcem. Też to dobre połączenie mogło być. Bo patrzymy na jego karty, on... Nie wiem, czemu mu spada wygląd karty, przecież on ma dwadzieścia pięć lat, to zobaczymy. No, w trzynastce też miał pięć gwiazdek. A jeszcze w czternastce <clears throat> czy miał? Tak, miał. To na początku FIFA, jak to się, jak był w FIFA, miał pięć gwiazdek, dobrze. Masuku. Dobrze, ale popatrzmy na jego wszystkie karty. No, karta się rozwija, choć ma trzydzieści lat. Tutaj nieźle dostał ulepszeń. O dziewięć, a tu o jeden tylko. Niski. Bardzo i tych pięć gwiazdek. To dobre staty. Teraz Brazylijczyk znowu. Brazylijczyków też bardzo dużo pięciogwiazdkowych. Patrzyłem sobie teraz na jego wszystkie karty. Ma, miał tylko jedną, ma trzydzieści dwa lata, jest, nie jest najszybszym graczem, więc tej karty bym nie polecił. Dobrze, teraz Sakibel. Hmm. Jak to się ładuje? Pięciogwiazdkowie, nie. No. Ciągle się to coś myli, jest tylko miał kartę w tej Fifie, choć już jest starszym graczem. Yy, ci dwoje gracze są bardzo dobrzy. Grałem nimi. Ma, jest bardzo młody, dobre statystyki, pięć gwiazdek. To się liczy. Kelvin też bardzo młody, pięć gwiazdek, dobre statystyki i chyba nawet ten sam klub. Czy nie, nie, ale to się liczą te dobre statystyki. Tego już wam pokazywałem. Wellington Silva. Chciałem kiedyś nim zagrać, a jak zobaczyłem, ile on kosztuje, to się normalnie mi odechciało. Rozwijał się od początku FIFA, ile on ma dwadzieścia dwa. W FIFA dwanaście dostał downgrade o pięć, choć tempo mu się o wiele poprawiło. Ciekawe, ile wtedy był wart. Tutaj już dobra karta z powrotem mu wróciła. Ile to miał?
No, całą FIFA przeszedł pięciogwiazdkowcem, jako pięciogwiazdkowiec i już sobie odzyskał, poprawił o cztery nawet notę z FIFA dwunastki. <clears throat> Jest bardzo też młodym. Arroyo. Nim grałem, jego wam mogę polecić. Szybki, nie najdroższy gracz. Pięć gwiazdek skillów. Bardzo dobre tempo. Tutaj nie najlepsza karta, bo tylko czterogwiazdkowiec, ale tą kartę spokojnie wam mogę polecić. Dobrze, i ostatnią na dzisiaj kartą w tym odcinku jest Asaidi <clears throat> z Barclays Premier League. To się liczy i on może być bardzo drogą kartą, wam powiem. Teraz sprawdzę. U, grał nawet w Liverpoolu. Przechodził tak co sezon. Co? Jakim cudem? Nie rozumiem tego, ale dostał downgrade'a dwa i zobaczymy, czy tu też miał pięć gwiazdek. Nie. To nie miał od początku swojej karty. Ale dobrze, dwadzieścia siedem lat. I czekajcie, po ile on chodzi, pięćdziesiąt dwa, wiedziałem, że to. I odcinka Widow Ronaldo to już w następnym odcinku. Siemano, cześć, elo, yo.